Cześć, witajcie w kolejnym filmie na naszym kanale. Dzisiaj poruszę temat, jak wybrać wszystko na temat kupna myszy. A więc tak, jeżeli będzie to Twoja pierwsza mysz, nigdy jej nie miałeś i w ogóle, może skieruję tutaj, żebyście sobie patrzyli, <clears throat> co moja myszora tam wyprawia. A więc jeżeli będzie to Twoja pierwsza mysz i nie wiesz, jaką wybrać płeć i myślisz, że w ogóle myszy śmierdzą i są okropne, to to jest nieprawda. Myszy nie śmierdzą same w sobie, tylko jakby to powiedzieć, mocz samców śmierdzi? <laughs> Tak, mocz samców śmierdzi, no już, no. <clears throat> Mocz samców śmierdzi i tylko to. Jeżeli macie samiczkę, to praktycznie nic nie śmierdzi, oprócz dla niektórych nieprzyjemnego zapachu trocin. A tak to nic nie śmierdzi w myszach. Teraz druga kwestia, jaką wybrać płeć. No, to zależy od tego, co bardziej preferujesz. Jeżeli bardziej preferujesz samiczki, to bierz samiczki. Jeżeli samców, to samców. Jeżeli chcesz, żeby bardziej ci śmierdziało, <laughs> to samca. Jeżeli chcesz, żeby mniej, no to samiczkę. Ja mam samca, ale miała być samiczka, ale no, pani w zoologicznym się nie znała. No cóż, jest jeden, dlatego nie ma problemu, gdyby były dwie. Mógłby być. <laughs> No wiecie, o co chodzi. Jakby była samiczka i samiec, byłby problem, bo ja bym nie dała miejsca dla tych parunastu małych myszorów. No, niestety. Nie wiem, co by się z nimi stało, ale no nie mogłabym ich zatrzymać. <clears throat> Dobra. Kolejna kwestia jest taka, jeżeli chodzi o to, jak na przykład macie jedną mysz i chcielibyście dokupić drugą, no to z tego, co ja widziałam na YouTube, jest mało tego typu filmów, gdzie się właśnie wyjaśnia to, czy można dokupić, jaką rasę i w ogóle. A więc tak, jeżeli chodzi o to, co i jak, to przez pierwsze dni, przez pierwszy tydzień myszy Ta stara mysz z tą nową mogą się troszeczkę gryźć. Ale to bardziej takie gryzienie nieszkodliwe gdzieś tam w uszy, w ogonek. No wiecie, bo nowy lokator to zawsze nieproszony. I może też na początku być tak, że po prostu stara mysz nie da jakby miejsca tej nowej myszy. Wtedy trzeba dołożyć jeden domek albo na przykład jakiś tunel, żeby ona mogła sobie tam to zagospodarować tak jak chce i żeby tam miała dom. I to jest właśnie takie, no trzeba o tym pomyśleć. <clears throat> I teraz jeżeli chodzi o rasę i jeżeli chodzi o płeć, to jakby to powiedzieć, nie liczcie na to, że one będą od razu się rozmnażać, jeżeli o to Wam chodzi. Jeżeli chcielibyście na przykład mieć małe myszki, to nie liczcie na to, że nowa ze starą będą się od razu rozmnażać, do tego trzeba czasu i nie wiadomo, czy też się pokochają od pierwszego wejrzenia. No, o tym trzeba powiedzieć, niestety. I teraz druga rzecz, jeżeli nie chcecie, a chcecie na przykład kupić sobie tą samą płeć, to z samcami może być trochę problem, bo samce mają to do siebie, że są bardzo atakujące. Nie wszystkie, ale większość. Po prostu, no wiecie, tak czują się jakby pewnie u siebie, a jak ktoś przychodzi, to bronią tego za wszelką cenę. Samiczki już bardziej są tak koleżeńskie, no ale nie mówię, bo nie wszystkie. Każda mysz ma inny charakter i o tym trzeba mówić, niestety. Niestety mają inne charaktery. <clears throat> Teraz tak. No i można, jak najbardziej można kupić, jeżeli stary, stary osobnik, że tak powiem, ten starszy, który już dłużej jest u Was i będzie jakiś super agresywny dla nowego lokatora czy lokatorki, to można go na 2 dni wziąć do transportera, do jakiegoś kartonu, żeby tam sobie przesiedział i odsapnął, żeby, wiecie, troszeczkę się przestraszył, że za każde atakowanie tego nowego będzie siedział w transporterze czy właśnie w tym, czy w kartonie, bo myszy tego nie lubią w ogóle nigdy, żeby wam nie przyszło do głowy, żeby tak o, sobie mysz wkładać do transportera, bo one tego nie lubią, dajcie im za karę tam posiedzieć, nie wiem, z godzinę, żeby posiedziały za jakieś ugryzienie do krwi czy coś. No wiecie, myszy też trzeba karać, myszy też trzeba jakby oswoić i ogarnąć, żeby one nie były takie super dzikie. No, ja ze swoją nie miałam takich problemów, ale wiecie, to zależy. <laughs> Dobra, kolejna kwestia.
Czyli kwestia rasy i kwestia tego, czy można kupić w innym zoologicznym. No, ja bym nie zalecała kupować w innym zoologicznym nowej myszy, z tego względu, że jest duże prawdopodobieństwo, że mysz ze starą, a nową będą się już znały, bo no wiecie, będą się znały z tego zoologicznego, tak? Mieszkały ze sobą i będą się znały, a więc to jest większe prawdopodobieństwo, że nie trzeba będzie ich od siebie odganiać i w ogóle, że nie trzeba będzie się bać, że one będą się atakowały, no bo będą się po prostu znały, tak? Będą znały swój zapach i będą znały to, do czego są zdolne i no też będą wiedziały, że ta druga mysz im nie zagraża na przykład. Chyba że traficie na takie, które przed wyjściem z zoologicznego waszej myszy były ze sobą pokłócone. No to inna sytuacja, inna sytuacja. <clears throat> Czy ktoś komuś tam samiczkę odbił? <laughs> Okej. <clears throat> No. No to właśnie dobrze by było kupować z tego samego zoologicznego, no bo jest prawdopodobieństwo, że się myszy będą znały. Teraz jeżeli chodzi o rasę, to rasa ta sama, którą macie, byłoby najlepiej, inne rasy mogą ze sobą się gryźć, bo wiecie, nawet bardzo mogą się gryźć, może nawet to doprowadzić do śmierci słabszego osobnika, czego nie chcę widzieć nigdy na oczy. <clears throat> I wtedy sprzedałabym obydwa, jakby się zażarły. Wiecie, że no bym sprzedała tego, który zażarł, na pewno. Bym nie chciała tej myszy. <clears throat> No, a więc jeżeli chodzi o to, to właśnie tak to wygląda. No i to myślę, żeby było na tyle. Mam nadzieję, że się w tym filmie wszystkiego dowiedzieliście. I już jesteście pewni co do kupna kolejnej myszki. Dobra, to jeszcze raz tak podsumowując mówię, że z tym nie ma problemu. Można kupić mysz, tylko z głową, żeby wtedy zaoferować jej dom. No dobra, to ja się wtedy z wami żegnam i cześć.